Hej, siemano ludzie, z tej strony Sebastian FIFA, witam was serdecznie na moim kanale. Proszę państwa, czas na rewanż jednej szesnastej finału UEFA Europa League F C Nantes kontra Juventus. Jak się wam oczywiście odcinek spodoba, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. Ten mecz odbędzie się w czwartek dwudziestego trzeciego lutego o godzinie osiemnastej czterdzieści pięć na stadionie Stade de la Beaujoire w Nantes. No to lecimy, słuchajcie, z tym spotkaniem, zobaczymy, jak w rewanżu sobie Juventus da radę, bo w Turynie zauważyłem, że zremisowali w pierwszym spotkaniu jeden do jednego. No zobaczymy, jak teraz się postara Juventus, może Juventus przejdzie do jednej ósmej finału, no zobaczymy. Szkoda, że nie w Lidze Mistrzów, no ale wiadomo, jak to jest. A ten mecz będzie transmitowany na WePlay, czy trzeba oczywiście wykupić transmisję, jakby oczywiście kto chciał obejrzeć. No dobrze, to bez przedłużania gramy, a ten mecz teraz oczywiście będzie komentować to spotkanie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Oddaję głos komentatorom tego spotkania, widzimy się w przerwie. Miłego oglądania.
Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. A gotowi do skomentowania tego spotkania dla Państwa są Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
La composition pour le F C Nantes.
Piłka nożna to sztuka, a w dzisiejszym meczu obejrzymy dwudziestu dwóch artystów, którzy, jak mamy nadzieję, przygotowali nas na niezapomniane widowisko.
Le numéro un, Alban Lafont. Le numéro vingt-huit, Fabien Centonze. Le numéro vingt et un, Jean-Charles Castelletto.
Nantes zmierzy się z Juventusem.
Le numéro quatre, Nicolas Pallois.
Muszę powiedzieć, że ciekaw jestem przebiegu tego spotkania.
Le numéro trois, André Girotto.
Liczę na to, że obie ekipy postawią na otwartą, ofensywną piłkę i nie zabraknie bramek.
Le numéro vingt-cinq, Florent Mollet. Le numéro cinq, Pedro Chirivella. Le numéro dix, Ludovic Blas. Le numéro quatre-vingt-dix-neuf, Andy Delort. Et le numéro vingt-sept, Moses Simon.
Merci. Bon match à toutes et à tous.
Piłka w grze. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. Juventus w ataku. O, to musi wpaść! Proszę Państwa! Gol! Czy to oznacza rozpoczęcie festiwalu strzeleckiego?
Zachęcam Państwa do obejrzenia powtórki, którą teraz mamy na ekranach. Nawet w tym nieco zwolnionym tempie imponuje prędkość, z jaką piłka zmierzała w stronę bramki.
But pour la Juventus.
Sędzia daje sygnał do wznowienia gry. Juve prowadzi. Juventus traci piłkę. Mądrze teraz. Dobrze się tutaj zastawia, by zaczekać na wsparcie. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Bianconeri doprowadzają piłkę bliżej bramki. Co wyjdzie z dośrodkowania?
Message pour les parents du petit Hugo Rivaron qui est avec ses parents à la pelouse gratuite.
No jednak nic z tego nie będzie. Delor. Dobre przerwanie akcji rywala. Uwaga, może być groźnie, ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie? Rozgląda się za możliwością dobrego zagrania. Było groźnie. Strzał w bramkę, ale solidna obrona. Naprawdę dobra parada.
Interwencja efektowna i skuteczna, jak setki razy na boiskach treningowych. Chleb powszedni bramkarskiego fachu.
No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki, ale cała akcja kończy się stratą piłki. Florent Mollet. Delort. Teraz piłka oddana zupełnie za darmo. Podchodzą pod pole karne, na pewno na tym nie poprzestaną. Znakomite, prostopadłe podanie. Znakomicie zachował się w obronie, przejął piłkę. Dobrze się teraz zastawia, niełatwo mu będzie zabrać piłkę. I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę.
Proszę Państwa, koniec pierwszej połowy spotkania. Na razie Juventus prowadzi z Nantes jeden do zera. Razem w sumie dwumeczu dwa jeden dla Juventusu. No zobaczymy, jak w drugiej połowie Juventus się postara. Zrobimy sobie zmiany. No wejdzie Pogba. No i strzelcem bramki strzelił Nicola Fagioli. No i schodzi. Więc wielkie brawa. Wejdzie Kessie, znaczy Chiesa, przepraszam, za Guardado. I Vlahović niech wejdzie za Moise Keana. No dobrze, to widzimy się po meczu tego spotkania.
Sędzia zaczyna drugą połowę. Stara dama co prawda prowadzi, ale nic nie jest jeszcze przesądzone. Dobra centra w szesnastkę. Na szczęście pewnie to wybija. Dobrze to teraz zatrzymał ciałem. Rzut rożny dla Juve. Co prawda już prowadzą, ale dodatkowy gol na pewno nie zaszkodzi. Pewna interwencja. Już po zagrożeniu.
Aleksandro zdecydowanie zabiera piłkę rywalowi. Zagranie do Chiesy. Piłka zmierza w stronę bliższego słupka. Obiecująco to wyglądało, ale nie udało się. Nie rezygnują z doprowadzenia do remisu, to jasne, ale szanują piłkę, rozważnie konstruują akcję. To może być wyrównanie. Szczęsny, nie ma bramki, znakomicie. Di Maria. Federico Chiesa. Minął teraz, ładnie. Niepotrzebnie, niepotrzebnie. Oddana piłka za darmo. Sunie teraz akcja. Ciekawe, czy zobaczymy strzał, czy próbę koronkowego rozegrania. Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Wybronił to, ale co teraz? Uspokaja teraz sytuację, mocno ściska piłkę w rękawicach. Przy pierwszym strzale było znacznie trudniej.
Rzeczywiście była to interwencja wysokiej klasy po bardzo niebezpiecznym strzale. Teraz może wreszcie chwilę odetchnąć.
Próba dośrodkowania w szesnastkę, ale czujny obrońca świetnie sobie poradził. Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Juve ma dwie bramki przewagi! Świetna dla nich sytuacja!
Raz jeszcze spójrzmy, jak rozegrali ten stały fragment z rogu boiska. Potem dobre wyjście do piłki, uderzenie głową. Bramkarz mógł już tylko się zastanawiać, czy nie będzie miał głupiej miny na zdjęciach.
But pour la Juventus.
dwa do zera, gramy dalej.
Le numéro neuf, Dusan Vlahovic.
Andy Delort. Ależ teraz zagranie w uliczkę. Aj, no niestety, ładnie zapowiadała się ta akcja, ale obrońca dobrze w odbiorze. Juve może sobie pozwolić na spokój w końcówce meczu. Wypracowali sobie ogromną przewagę.
Tak, Tomku, tu nie może być najmniejszych wątpliwości co do tego, kto jest dziś lepszy. W tym starciu prezentują się po prostu świetnie, co dobrze oddają dwie bramki przewagi. Przez całe spotkanie udowadniają swoją wyższość. Na taką grę patrzy się z wielką przyjemnością.
Juventus wykona rzut rożny. Narobił zamieszania tym wybiciem. Zagranie do Chiesy. Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. To może być groźne. Będzie kontra.
Jest więc decyzja. Do regulaminowego czasu gry zostaną doliczone jeszcze przynajmniej dwie minuty. Sędzia kończy to spotkanie. Piłkarze Juventusu schodzą z murawy jako zwycięzcy.
Powiedzmy jasno, że dziś wygrała lepsza drużyna. Nieprzypadkowo uzyskała aż dwie bramki przewagi. Wynikało to z lepszego ustawienia, sprytu, wybiegania i skuteczności. Zasłużone zwycięstwo.
Proszę Państwa, koniec meczu. Juventus awansuje do jednej ósmej finału UEFA Europa League, Ligi Europy UEFA dwa do zera. No, proszę Państwa, razem w dwumeczu w sumie trzy do jednego dla Juventusu. No cóż, to, to było tyle w tym odcinku. Ja zapraszam na moje kolejne odcinki. Trzymajcie się i do zobaczenia i cześć.